Ciekawym i niepowtarzalnym zjawiskiem sztuki Złotego Wieku są pomniki nagrobne polskiej szlachty. Przeważają wśród nich nagrobki z postacią leżącą, która symbolizowała oczekiwanie na zmartwychwstanie, swoisty sen w oczekiwaniu na nowe życie. To miejsce spoczynku dwóch władców polskiego renesansu, króla Zygmunta Starego i jego syna Zygmunta Augusta, to najwspanialszy przykład tej specyficznej, samodzielnej polskiej formy sztuki, to jest nagrobków piętrowych. Powstały one jeszcze w pierwszej połowie tego stulecia, a kryły szczątki osób ze sobą blisko spokrewnionych, rodzeństwa, małżonków, rodziców i dzieci. Proszę zwrócić uwagę na ułożenie postaci króla, na to przełożenie jednej nogi przez drugą i podparcie na łokciu. Podobne ułożenie ciała występuje w wielu pomnikach szlachty rycerzy zakutych w zbroję. Taka pozycja sprzyjałaby żywym rycerzom w szybkim powstaniu z ziemi, a szlachta Rzeczypospolitej chciała uchodzić za naród żołnierzy, gotowych w każdej chwili do obrony ojczyzny. Natomiast postaci kobiece wyobrażano tak jak królowę Annę Jagiellonkę, najczęściej z książeczką do nabożeństwa w dłoni. Symbolizowała ona pobożność. Natomiast szlachcianki bardzo często trzymały w drugiej dłoni także rękawiczki, symbol zamożności.